Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Bloons T D sześć. Przed nami udowodnienie mojej tezy a propos Rosalia samolot chimps na beginner mapach. Mm, e, czyli poradnik do chimpsów na wszystkich mapach beginner, e, początkujących mapach beginner z wykorzystaniem Rosalii Big Samolotu. E, zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć Creator Support, można wpisać kod mój. Mm, a my sobie znajdziemy jakąś mapę beginner, na której nie mamy, na której nie mamy save'a, e, żeby sobie ją zrobić. E, no jakąś taką, powiedzmy, no nie wiem. No to są proste mapy, no, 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 no ta może nie będzie taka, niby wracają te balony, ale tak nie zawsze do końca. Niech sobie będzie ta, nie? Niech sobie będzie ta. Jest jednoliniowa, jest. Spełnia wszystkie wymogi, więc jest, więc jest ok. Skoro spełnia wszystkie wymogi, to tak. Standardowo każdego chimpsa, moi kochani, zaczynamy od rozmiejscowienia trzech dart. Przynajmniej jednego, a można nawet dwóch ustawić na strong. Mm, e, jednego nawet można na last, a jednego na firsta. Ten niech sobie dobija tutaj, mm, wszystko, co nam miśnie i co nam będzie wracać. A tego nastawmy nawet na last, niech sobie cały czas strzela do przodu. E, no i jedziemy. I standardowo, jak nie postawicie na mapach, e, początkujących mapach trzech dartów, to pierwsze rundy wam zawsze zrobią, nie? Tutaj nie ma żadnej filozofii. Ja wiem, że ja pokazywałem, że stawiałem darta i snajpera, ale tam były jakieś nerwowe ruchy, nerwowe rundy i tak dalej. Spróbujmy zrobić tak, żeby nie było nerwowych ruchów, więc trzy darty po prostu. E, trzy darty na start. Snajpera umiejscawiamy jako kolejnego. E, po to tylko, no tutaj jest dość wygodna mapa, bo jak jest leak, to ten leak zawraca, nie? Natomiast są mapy, których nie ma powrotu, więc ten snajper wyłapuje nam leaki. Po prostu stawiamy sobie snajpera na firście, niech on sobie tam łapie. Praktycznie na każdej mapie, mm, początkującej w tym układzie możemy już zbierać na Rosalię. Praktycznie jest naprawdę, musi wam coś nie siąść, żeby, żeby to was do Rosalii nie wykierowało. No naprawdę, na mapach początkujących, bo na tych trudnych oczywiście jest wiele takich przypadków, <laughs> natomiast na mapach początkujących, jeżeli znajdziecie jakąś mapę, to powiedzcie, to ja chętnie ją się do niej jeszcze, e, do niej jeszcze powrócę. Teraz wjeżdżamy z Rosalią. Rosalię ustawiamy tak, żeby ona coś tam strzelała. E, I nastawiamy ją na granaty. Nastawiamy ją na granaty i w tym momencie już mamy ledy z głowy, tak? W tym momencie mamy już ledy, e, ledy, mm, z głowy. Wiemy też, że się będą zbliżać, e, kamo, więc nie myślmy o tym, od razu zróbmy gogle i zróbmy, e, rozprysk, żeby był spokój. E, I w tym momencie mamy troszeczkę spokoju. Mamy kamo, mamy ledy, mamy jako takie źródło popping powera, mamy niunię na granaty i tyle.
W takim razie możemy wymyśleć, moi kochani, mm, samolot. Tak, teraz stawiamy samolot. Samolot postawimy sobie tak, moi kochani, żeby był w zasięgu mm, Rosalii, ale żeby też był, i tutaj sobie ustawimy jakąś takie, taką lokalizację samolotu, żeby coś tam w miarę dobrze strzelał. Mm, cokolwiek, co się tam dzieje. Cokolwiek, co się tam dzieje. No dobra, mamy dwudziestą trzecią rundę, troszkę spowolnię, bo tutaj się nam za dużo <clears throat> niedobrych rzeczy dzieje. Jakie mamy warianty? Tego snajpera nie chcemy za bardzo ruszać, bo on tu jest nam bardzo przydatny, gdzie zdjął leda. Zdjął leda. Mm, dobra, my sobie teraz postawimy chatkę. My sobie teraz postawimy chatkę. Pamiętamy o tym, że jak coś się dzieje, to mamy po prostu skilla Rosalii. Jakbyśmy coś źle zaplanowali, źle wyliczyli. dwudziesta piąta runda jest dość trudną rundą, ale jak widać dajemy sobie radę. My sobie przychciwimy chatę rabatową, a w międzyczasie odczekamy, bo dla nas ważne jest, żeby Rosalia miała szósty level, kiedy będziemy wbijać od trzeciego tiera, powiedzmy, tak. Dobra, mamy chatkę rabatową, jest spoko, więc idziemy do naszego samolotu. Pierwszy upgrade czterysta sześćdziesiąt. Cały czas pamiętamy, widzimy ledy, ledami się nie przejmujemy. Drugi upgrade pięćset pięć, tego center pacha, center, centrowego pata możemy przestawić na tyły. Chociaż jeszcze za wcześnie, bo, bo jeszcze nie mamy namierzania, nie? Dopiero od namierzania takie rzeczy robimy. Dobra, mamy to, mamy to. Zbieramy dwa tysiące trzysta czterdzieści, no nie, zbieramy mniej, bo teraz Rosalia wbija szósty level i to już będzie dwa tysiące sześćdziesiąt pięć, a nie dwa tysiące trzysta. E, więc tak oto e, jeszcze sprawdzimy, czy snajper taki po prostu zero dwa zero zrobi nam trzydziestą trzecią bez żadnego wsparcia kamo. Jak widać, na razie sobie radzi. Mm, nas interesuje dwa tysiące sześćdziesiąt pięć. W momencie, kiedy wbijemy dwa tysiące sześćdziesiąt pięć, e, mamy, przestawimy sobie ten nasz center pad teraz gdzieś na tyły ustawiamy. Po co to robimy? Żeby te strzałki się zbierały w kupę i jak najlepiej Pierce'a robiły. Nie ustawiamy tego za daleko, bo te strzałki mają teraz ograniczenia. One potrafią się teraz psuć. Natomiast no jest jak jest jak jest. Tak, jest jak. Dostawimy sobie kolejne darciki. Teraz, czy nam bardziej zależy na kamo, czy na, czy na ledach? Bardziej na kamo, więc teraz sobie zbierzemy na radar, bo widzimy, że snajper tutaj z zielonymi sobie jako tako już radzi, ale to już jest jako tako, więc w tej kolejności robimy, że teraz będzie radar skaner, żeby nasz samolot też strzelał kamo.
Świetnie. Teraz samolotowi damy ledy, żeby już nie polegać tylko i wyłącznie na Rosalii. Też jesteśmy w chatce rabatowej, więc wrzucimy naszego snajpera na przykład na trzy dwa zero albo trzy zero jeden. Jak to ocenia szybkość strzelania? Jeżeli oceniacie, że samolot jest szybko strzelający, to trzy zero jeden. Jeżeli oceniacie, że wolno strzelający, to trzy dwa zero. Ja raz oceniam tak, a raz tak, bo, bo tak. <laughs> czterdziesta runda, klikamy dwa skille, żeby być bezpiecznymi po prostu. Żeby być bezpiecznymi, po co się pocić i denerwować. W tej chwili do pięćdziesiątej praktycznie, jeżeli przeżyliśmy czterdziestą, do pięćdziesiątej mamy wakacje. Tak wygląda sytuacja Chimpsów. Od siódmego levela nasza pszczółka zawsze już może towarzyszyć nam na polu bitwy, więc ustawiamy ją na polu bitwy. Po pierwsze, lepiej będzie strzelać na wprost, po drugie, czasem odepnie jakieś moaby. W tej sytuacji możemy się na laserek zmienić, bo laserek zrobi lepszego piersa. Granat był dla nas tylko i wyłącznie zabezpieczeniem i jest lepszym damage'em w moaby. Później granat był dla nas zabezpieczeniem na ledy, żebyśmy się na początku gry nie stresowali i nie musieli wydawać na snajpera. My tego snajpera wydamy, ale im później wszystko wydajemy, tym lepiej. Tak, moi kochani, taki oto poradnik na małą liczbę kliknięć. Na co teraz zbieramy? Chcielibyśmy przeżyć do Spektry. Czy nam się to uda? Jest duża szansa. Mamy wszystko, co potrzebujemy. Mamy samolot z alchemikiem, mamy kamo na samolocie. Mamy Rosalię i dwa skille Rosalii, jeżeli coś by się działo. Po pięćdziesiątych rundach może być taka sytuacja, że pomiędzy pięćdziesiątą rundą a zakupem Spektry może być potrzebny skill, ale gramy cały czas na speedzie, nie przeglądamy się. Pamiętamy, że skille Rosalii są bardzo prostolinijne, czyli pierwszy skill to jest duży damage, czyli wychodzi jakiś ciężki moab, który widzicie, że was będzie przeciążał albo obciążał, klikacie jedynkę. Drugi skill to jest skill, który służy głównie, jeśli jesteście przeciążeni przez masę balonów. Czyli widzicie, że dużo balonów was omija, o widzicie jak ładnie odepchała, że masa balonów was omija, to klikacie drugi skill i ten, i Rosalia zaczyna latać po całej mapie i używać i granatów, i laserów. O, tak właśnie, pyk. I ona sobie przez chwilę lata i jest, jest fajnie. dwadzieścia dwa siedemset czterdzieści pięć, w pięćdziesiątej pierwszej rundzie kupujemy Spektrę. Teraz uzupełnienie kilku rzeczy, których nam tutaj e, brakuje. Zanim będziemy zbierać do fortecy, uzupełnimy sobie alchemika na czwarty tier. E, niech robi większy damage, e, niech robi to, co powinien robić najlepiej. E, tu na razie nic. Tu na razie nic. No w zasadzie nic. Nic więcej. Zbieramy na fortecę. W tym momencie do rund późnych siedemdziesiątych, wczesnych osiemdziesiątych mamy wakacje.
Więc jak ktoś chce na szybkie siusiu, to teraz jest najlepszy moment. Nie trzeba nawet pauzować tego chimpsa, można iść na szybkie siusiu. Chyba że boicie się, że z szybkiego siusiu skończy się jak w dowcipie o Jasiu. Skoro mamy chwilę czasu, to przypomnę. Stali bywalcy to już znają ten dowcip, bo już go opowiadałem dziesięć lat temu na Twitchu. Mm, ale nowi bywalcy może nie znają. Wchodzi mamusia do, do łazienki, patrzy, Jasio pierze spodenki i przeklina pod nosem. Kurwa, już nikomu nie można ufać. Kurwa, już nie można nikomu ufać. Mama tak patrzy, o co mu chodzi. No dobra, ale Jasio pierze te spodenki, pierze te spodenki. I ciągle pod nosem. No kurwa, nie można już nikomu ufać. No kurwa, już nie można nikomu ufać. No i co, mama się znerwała. Jasiu, czego tak przeklinasz? Na kogo ty tak przeklinasz? No bo mamo, już kurwa nawet nikomu nie można w dzisiejszych czasach ufać, nawet sobie. Chciałem tylko bączka puścić. No i <laughs> właśnie tak Jasio skończył z bączkiem, biorąc spodenki. Więc jeżeli macie szybkie siku, to ten, to zdążycie przed osiemdziesiątą, a jeżeli ma być, chciałem tylko bączka puścić, to nie idźcie. <laughs> To nie idźcie, bo możecie przegapić osiemdziesiątą rundę. Jak widzicie, wszystkie, ten setup pozwala wam przetrwać wszystkie problematyczne rundy. Czyli pierwsza problematyczna runda sześćdziesiąt trzy. Nie jeden ginie, szczególnie początkujący gracz, gra sobie gra i nagle sześćdziesiąta trzecia już nie gra, nie? Zaczynając od pięćdziesiątej dziewiątej, czyli kamoledów, którą macie też z głowy, bo Spektra bije już z bomb ledy i ma chatę kamo, więc tutaj już nie ma żadnego uzależnienia od alchemika, więc poczynając od kamoledów, na których giną początkujący gracze, potem sześćdziesiąta trzecia, gdzie wjeżdżają ceramiki w trzech falach. Wszystkie te rundy macie obcykane, wszystkie te rundy macie obcykane, siedemdziesiątą szóstą, siedemdziesiątą ósmą, niczym się kompletnie nie przejmujecie, stoicie i zbieracie pieniądze. A dzięki Rosalii forteca kosztuje tylko osiemdziesiąt dwa tysiące na Chimpsie, więc jest tania jak, tania jak barszcz. Nie używamy też żadnych skilli. Jeżeli już mamy fortecę, to na praktycznie większości w ogóle wszystkich map forteca ciągnie was pod osiemdziesiąt, blisko osiemdziesiąt. Są mapy, że nie dociągnie do osiemdziesiąt, na większości uciąga do osiemdziesiąt. Z Zomgiem może sobie nie poradzić, jeżeli jest krótka mapa, yy, więc trzeba uważać, albo jakiegoś stola kupić, spowolnienie, zeslowowanie, nie wiem, stun czy coś, albo coś innego, tak? Albo coś innego. Na pewno może mieć problem z Zomgiem Spektra. Natomiast po osiemdziesiątej rundzie zaczyna już być troszkę lżej, bo ona sobie z tymi B F B lepiej radzi niż z Zomgiem, więc te early osiemdziesiąt rundy są spoko. W każdym razie, jak widzicie, nic się nie dzieje, gramy sobie Chimpsa na speedzie i mamy na to wywalone. No bo na tym polega strategia Rosalia Big Plane, że są momenty, w których się stresujemy, czyli może trochę początek, ale tak jak mówię, wszystkie beginner mapy zaczynają się tak samo. Trzy darty, snajper, Sniper zero dwa zero, yy, Rosalia na ledy, Sniper zero dwa zero, chata, samolot, budujemy samolot. Praktycznie każda mapa beginner tak samo będzie start wyglądał. Można chciwić i przyspieszać, czyli zrobić, nie wiem, darta i snajpera, dwa darty, tylko startowe, żeby szybciej wjechać z Rosalią. Yy, ale no, to jest poradnik, który posłuży wam na mapy początkujące, bez kombinowania, bez, bez wymyślania, tak? Bez kombinowania, bez wymyślania. Stawiając tego snajpera, widzicie, siedemdziesiąta szósta zginęła. Stawiając tego snajpera staramy się, żeby jeżeli się uda, że będzie on w zasięgu chaty, to super, to wtedy będzie combo. Jeżeli się nie uda, albo mapa wymaga od nas, żeby ten snajper dla swojej widoczności musiał być gdzie indziej, to nie ma problemu, to jest tylko chciwość moja. Postawię zaplanowanie tego snajpera obok chaty, to jest tylko moja chciwość. siedemdziesiąta ósma, jak widzicie, to samo się dzieje, czyli nic się nie dzieje. No i yy, nie odkładaliśmy jakoś super szczególnie pieniędzy, ale też i, i nie żałowaliśmy sobie, bo mamy i chatę, i kamo na chacie, i drogiego alchemika, i w ogóle. Więc będziemy mieli trochę później tą fortecę. Natomiast yy, będzie ona, podejrzewam, w osiemdziesiątej czwartej, w osiemdziesiątej piątej, coś koło tego. No i w tej chwili <clears throat> wracamy z tej jedyneczki, bo zbliża się osiemdziesiąta runda, więc sobie poskilujemy trochę. Pomożemy Spektrze z tym Z O M G, żeby nie było, żeby nie było, że ona bidna jest zostawiona sama sobie. O, widzicie, Rosalia tam Moaba odepcha czasem, więc ona pomoże. Możemy odpalić wszystkie skille i te bomby i to. I jak Moab tutaj będzie, to i plecaczek, niech ma plecaczek też. I w ten sposób jest osiemdziesiąta zrobiona. No i w tej chwili, moi kochani, patrzymy. Patrzymy i czuwamy. <clears throat> Jeżeli coś pszczółkę za bardzo mm, przekroczy, to odpalamy plecaczek. Jeżeli idzie za duży spam balonów, tak jak teraz, przekroczyło, odpalamy plecaczek i już jest dobrze. Jeżeli widzimy, że idzie duży spam balonów, to klikamy pierwszy skill, nie? On tam zbombarduje te, te duże balony. Jeżeli chcemy, możemy też sobie trzeci skill kliknąć, nie ma tutaj paniki. Ona ma trzy skille, każdy coś pomaga i mają bardzo fajne czasy, na, na tyle fajne czasy cooldownów, że możemy sobie na zmianę je klikać i, i w zasadzie się nie stresować tym, czy go mamy, czy nie mamy. Nie? osiemdziesiąta trzecia, brakuje nam jeszcze trochę pieniążków. No i tutaj zaczynają te balony nas troszeczkę przytłaczać, to wspomożemy naszą spektrę. Oczywiście do przytłaczania to jeszcze daleka droga, bo jeszcze dojść do końca i zawrócić, ale <clears throat> załóżmy, że są też trudniejsze mapy, więc jak widzicie sytuację, w której balony przytłaczają waszą spektrę, że za bardzo uciekają za Rosalię, to kliknijcie skille i tyle, pomóżcie. Pomóżcie biednemu samolotu <clears throat> w jego robocie. osiemdziesiąta piąta to wiadomo, ciężka runda, bo idą dwa grube Z O M G i tutaj trzeba będzie pomóc.
Więc jak one przekroczą tutaj, to już pomagamy. Jeden Z O M G zabity. Drugi Z O M G zabity. No i w zasadzie osiemdziesiąta piąta jest naszą ostatnią rundą, w którą się czymkolwiek stresujemy, bo tuż zaraz po osiemdziesiątej, no już aż w osiemdziesiątej szóstej będziemy dopiero mieli, no dobrze. Ale nie ma tutaj paniki, może nawet po osiemdziesiątej szóstej, w osiemdziesiątej siódmej dopiero forteca. Strasznie późno, za dużo wydałem pieniędzorów, za dużo wydałem pieniędzorów. Eee, ale nie ma tutaj paniki, rakiety, osiemdziesiąt dwa sześćset jest forteca i w momencie, kiedy wskakuje forteca, jesteśmy prawie w domu. Przed nami jeszcze tylko kilka zakupów. Dosłownie kilka. Mamy fortecę, mamy alchemika, więc kupimy sobie dla fanu i szpanu M I B, choć w ogóle nie jest potrzebny, ale powiedzmy, że te lotki, jak widzicie, te kościste jeszcze tam latają, to niech one se też damage robią we wszystko, co chcą. O. I drugą rzeczą weźmiemy się za tego snajpera. E, jak jest blisko chaty, to, mm, to jest tańszy Deadly Precision. E, po co to robimy? Snajpera robimy po to, żeby w dziewięćdziesiątej dziewiątej się nie zdenerwować, bo może być taka sytuacja, że w dziewięćdziesiątej dziewiątej się zdenerwujemy, bo no, no, forteca na, lat, na pancerne D D T nie jest mocna. I w tym momencie kończymy rana, to co uzbieramy, lub ta co chce ta. Mm, możecie sobie dostawiać mortary, możecie sobie dostawiać, żeby zdjąć z D D T <clears throat> pancer, pancerz. Możecie sobie Ice'a ustawić, możecie sobie ustawić cokolwiek innego. Czy nawet Ninja jeden zero cztery, który pomoże zbombić, yy, te pancerne D D T. Możecie sobie spajki ustawić na końcu traka. Yy, co ciekawe, będzie was stać naprawdę jeszcze na sporo rzeczy, bo tego jeszcze nie widać, bo już macie, bo macie tylko siedemnaście tysięcy. Tego jeszcze nie widać, ale będziecie mieli jeszcze dużo więcej pieniędzy do wydania przed setną rundą, jeżeli się boicie D D T albo bada. Natomiast no, tak jak mówię, no to jest taktyka, która działa zawsze i ta taktyka ma ten plus, że o ile w tych lżejszych rundach czasem trzeba skilla, no jak widzicie, snajper pomógł na dziewięćdziesiątej dziewiątej. Nawet go na stronga nie nastawiłem. Nastawcie go na stronga. Coś bo daleko te D D T doleciały, trzeba było na stronga nastawić, by bliżej doleciały, nie? No, Monkey Village zero zero zero. E, I generalnie ta strategia jest o tyle dobra, że w łatwych rundach czasem trzeba kliknąć skilla, czyli przed kupieniem spektry i przed kupieniem fortecy, natomiast przez wszystkie trudne rundy przechodzicie jak, za, jak zając przez las, czyli Wszystkie te sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt osiem, wszystkie rundy dziewięćdziesiąt plus przechodzicie jak ee, przecinak. No i zostało nam jeszcze prawie czterdzieści tysięcy, które możecie sobie zrobić co chcecie. Mm, możecie sobie dla jaj yy, kupić Call to Arms i sobie strzelić Call to Armsa w dziewięćdziesiątej dziewiątej <clears throat> na T D D T. No możecie robić co chcecie. I tak to w skrócie mniej więcej wygląda i na każdej mapie początkującej będzie to wyglądało dokładnie tak samo, czyli początek od trzech snajperów mm, i, i tyle. Od trzech dartów <clears throat> i tyle. No tu jest miejsce, to jest przykład mapy, w której snajper będzie gdzieś na skrzynce schowany, ale można też go postawić na tej skrzynce na przykład. Tu budować Rosalię z samolotem i z alchemikiem, nie? Chatę gdzieś z boku wcisnąć może. Mm, więc to też nie chata, chyba tówka nawet wchodzi. Zawsze pamiętajcie, że możecie wejść sobie w sandboxa przed zrobieniem takiego chimpsa i to ja wam polecam. I ty, tyle o ile nawet nie planowanie dartów, bo tutaj darty to będą bajecznie proste, nie? To wystarczy znaleźć takie miejsce na strongu i dać nawet tu drugiego kolegę, tak? Czy tu, czy tu na przykład drugiego kolegę dać też na strongu, nie? Eee, o, i jakiegoś kolegę tutaj na ferście. To tutaj na strongu, nie? Tutaj na strongu, tutaj na ferście. Powiedzmy jak tak, no. No i to powinno wam, nie wiem, set round six. E, to powinno wam szóstą rundę easy, nie? W zasadzie ten setup to wam zrobi rundę, <clears throat> nie wiem którą, na tej mapie. Dlatego mówię, że ta mapa jest prosta, bo jak puszczę piętnastą rundę, to podejrzewam, że dużo nie zlikujemy. Na piętnastej bez żadnego snajpera, bez niczego. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówię, tu są te łuki, zakręty, więc ta małpa strzela dziesięć razy we wszystko, co się da. Ja się w ogóle tym balonem nie przejmuję, bo jeszcze te małpy mają tu w obronie y, lokację, więc jak widzicie tutaj te trzy darty, to nawet i dwudziestą podejrzewam obronią. Y, czarne balony, a jak nie, no to już Boże, no nie oczekujmy od dartów nie wiadomo czego, tak? Natomiast no widzicie, dały sobie radę. Więc no to jest przykład mapy, dlatego nie chciałem tej mapy nagrywać, no bo tu jest oszustwo, nie? Bo tu łuki, nie łuki, yy, więc no, no to jest oszukańcza mapa. Natomiast to, co wam polecam, to przed startem takiego chimpsa zaplanowanie sobie, że gdzieś tutaj na przykład wejdzie nam sobie chata, nie? I ja w tej chacie będę chciał mieć tak, tak, nie? I teraz musimy wymyśleć, gdzie byśmy chcieli mieć Rosalię. Rosalię byśmy chcieli mieć w miarę przy traku, tak? Ale ona jest tłusta. Dobra, gdzie wejdzie tu samolot? Tu gdzieś migał mi samolot. Tu, czy ten samolot zmieści się tutaj, żeby być w zasięgu chaty?
No, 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 no. Jest. No i widzicie, jest samolot w zasięgu chaty, nie? Żebyście tego w grze nie robili. W takim razie Rosalię możemy cyknąć byle gdzie, tak? O, pyk. Niech ona sobie tutaj na razie stoi, a później ją wsadzimy na trak, tak? Miejsce na alchemika, tak? Cyk. I miejsce na snajpera przy chacie, cyk. No i mamy przygotowane, tak? I nic nam więcej nie jest potrzebne na tego chimpsa. I to jest przygotowanie setupu na chimpsa. Wiemy, że wszystko jest wszędzie w zasięgu. Wiemy, że stawiając tą chatę musimy mieć na uwadze to, żeby ona była maksymalnie wysoko, tak? O, ile się tylko da, to ją tam na górę i w prawo, tak? Im bardziej na górę i w prawo, tym lepiej, tak? Bo dzięki temu, jak weźmiemy samolot, to, o, to on się tutaj ładnie do tej chaty przytuli. O, pyk. I będziemy mogli sobie Rosalię wsadzić w środek, nie? A przy okazji snajper też będzie w chacie rabatowej później, tak? I alchemik tu, tak? Alchemik jeszcze w chacie rabatowej, jakby był to już w ogóle sztos. Yy, więc spróbujemy gdzieś tu znaleźć jakiś bezpieczny spot na to, żeby alchemik był w chacie rabatowej. Tu jest ryzyko. Pamiętajcie o tym, że jak będzie snajper bliżej mm, tego, więc już wiemy na przykład, że możemy to troszeczkę wymusić, czyli dać snajpera yy, o tak o, jak najdalej w dół i w lewo, tak? Jak najdalej w dół i w lewo, żeby alchemik będący tutaj miał bliżej do samolotu. Miał bliżej do samolotu, bo tutaj mamy problem i ewentualnie jeszcze możemy to spróbować zrobić inaczej, czyli spróbować alchemika postawić tutaj, tak, maksymalnie w prawo i w dół, o, i spróbować wcisnąć Rosalię na brakujące miejsce. Proszę, idealnie. Rosalika wciśnięta. Pyk. No i jest samolot w zasięgu Rosalii i chaty. Rosalia nie musi mieć M I B ani camo, ani nic, bo, bo, bo nie. Więc tak wam po prostu radzę, żeby sobie przygotowywać te chimpsy pod tą strategię, że zanim wejdziecie na mapę, zaplanować sobie, gdzie ten główny setup ustawicie, żeby na pewno w zasięgu samolotu musi być chata i Rosalia i alchemik, nie? Jeżeli uda się wcisnąć snajpera, to dobrze, jeżeli nie uda się wcisnąć snajpera, to, to źle, a będą takie mapy, których na przykład ta, nie odpalę jej, bo tu widzicie zapis na Info Pabla siedzi, na, na przykład ta, że ten snajper musi siedzieć tam, nie? Tutaj na tym gnieździe, żeby widzieć całą mapę, nie? Mm, więc tam sobie zbudujecie snajpera, a tutaj będziecie sobie szukać Rosalii z samolotem, tak? Są takie mapy, gdzie po prostu tak jak na drzewie, najlepszy snajper to będzie też na pniu, bo on będzie całą mapę wtedy sobie sobie widział, więc nie zawsze to się uda. Natomiast jeżeli się uda, to tak rób. To tyle, kochani. Trzymajcie się, mam nadzieję, że już wreszcie wyjaśnione jest, jak kupić sobie Rosalię za pięć tysięcy i jak bez żadnego problemu zrobić wszystkie chimpsy na mapach beginner, na większości map intermediate, na części map advanced i na pojedynczych mapach expert, takich jak na przykład Muddy Puddles, którą można spokojnie chimpsa zrobić Rosalią i fortecą, czy Dark Castle. A Dark Castle'a to można wszystkim zrobić. Ta mapa powinna być beginner, a nie, a nie expert, ale, ale to tyle, moi drodzy, więcej już do Rosalii nie będę wracał, nie będę was tym katował. Mam nadzieję, że wyjaśniłem już early game, bo o to były pytania, a zresztą sobie już poradzicie, bo trzy kliki, kupić spektrę, kupić fortecę yy, i ten, i podnieść alchemika, tego, i podnieść snajpera i tyle, tyle z obowiązków. Natomiast przez Chimpsa przechodzi się jak przez masło. To tyle, kochani, trzymajcie się, siemanderko i pa pa!